Proszę Państwa, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk, jesteśmy w Karlskrone i chciałem Wam pokazać ciekawe zjawisko. Na środku, na środku można powiedzieć tutaj, no, tego zalewu jest fontanna, proszę bardzo. To tylko tutaj w Karlskrone można zobaczyć, piękna fontanna. O, tak to wygląda. Na środku zalewu wychodzą takie różne strumienie wody. No w ogóle to jest piękne miasteczko Karlskrona. Polecam, warto tu przyjść. Tutaj jest pełno antykwariatów z tej strony, właśnie tam kilka żeśmy odwiedzili, a tu mamy marinę. No, marina jest z tej strony i z tamtej. Tutaj takie małe statki wycieczkowe pływają w tom i z powrotem, bo tam są różne wyspy. Można, o tam właśnie popłynął jeden. Teraz go spróbujemy przybliżyć. O, tam popłynął sobie, płynie. O, jest właśnie, tam go widzimy, płynie. Mały stateczek. A tu mamy też kajaki, łódź wielkomotorową. No, u nas taką łódź posiadają w tym, no, nasi komandosi. To się nazywa e, Formoza w marynarce wojennej, taka jednostka, która tam ma swoich komandosów morskich. Tutaj mamy różne stateczki, no bo tutaj w Szwecji, w Karlskrone, to widać, wielu ludzi ma po prostu swoje, swój ten, swój jachcik, motorówkę, bo na wyspach mieszkają, po prostu muszą. O, jest jakiś student, czekaj. Zobaczymy. Mamy studenta. Hello, students. Polish Television National.
Excuse me?
Use taxi?
No.
No.
No taxi.
No taxi. Hello.
Sorry.
Tak to wygląda tutaj w Szwecji. Pomorska Telewizja Narodowa, Sławomir Ziembiński pozdrawia ze Szwecji, z Karlskrony. Mamy sobotę pierwszego września dwa tysiące szesnastego. Ahoj. Zapraszamy do Karlskrony.